Cześć, Aiden. Miło cię widzieć. Witaj, Aiden. Cześć. Czy, czy my się znamy? Powiedzmy. Byłem tu i tam. Słyszałem to i owo. Robisz niesamowite rzeczy. Prawie jak Kyle Crane. Kyle Crane. Ktoś bliski raz o nim wspomniał. Kim on jest? Raczej kim on był. Kyle był bohaterem. Zamierzał ocalić Haran. Lecz czasem nawet najwięksi bohaterowie potykają się i więcej nie wstają. Ale to, że teraz rozmawiamy, zawdzięczamy jemu. Skupmy się na pozytywach tej sytuacji. Co jeszcze o mnie słyszałeś? Dość sporo. Bo wiesz, wszystko co robisz wpływa na ludzi wokół ciebie. Każda twoja decyzja ma wpływ na ten świat. Słyszałeś o tak zwanym efekcie motyla? Jestem pielgrzymem. Słyszałem o wielu rzeczach. Lubię rozmowy z mądrymi ludźmi. Jak wiesz, efekt motyla mówi o tym, jak drobne zmiany jednego parametru mają kolosalny wpływ na cały system. Jak się tu dostałeś? Jesteś nocnym biegaczem? Nie jestem, ale zawsze bardzo ich ceniłem. Byli dobrymi duchami tego miasta. Robili co mogli, żeby odbudować to miasto. Aż do rzezi w wieżowcu VNC. Wielu zginęło, inni się ukryli. Albo całkiem załamali. Jak Frank. Ta. Biedny Frank. Wszystko tak nagle szlak trafił. Jak. Ludzkość w czasie epidemii. Wiesz, jeden, zawsze staraj się myśleć pozytywnie. To moja rada dla Ciebie. W ten sposób będzie Ci dużo łatwiej. Patrzę na Ciebie i jestem pełen nadziei, że ta historia skończy się dobrze. Co tu w ogóle robisz? Jestem z LDPD, poszukuję zbiega. Tak jak Max Walker z Urzędu Ochrony Czasu. Zbieg? Tutaj? Tak ścigam poszukiwaną kryminalistkę, niejaką margaritę Connor. Mogę ci jakoś pomóc? Dzięki, poradzę sobie. Jak zawsze. Kim właściwie jesteś? Kryptonim, likwidator, z regionu B613. Rozumiem. Będę z tobą szczery, to dość niezwykłe spotkanie. Niezwykłe. A mogło być zwykłe. Czas na mnie. Uważaj na siebie. Czas? Tak. A zapomniałem już o tej zmiennej. Kwazi i Sig pewnie na mnie czekają. E, kto? Funkcjonariusz LDPD. Żegnaj, Aiden. Żegnaj... Jak się nazywasz? Kajetan. Mów mi Kajetan. Mój kryptonim, Likwidator. Brzmi dziwnie, wypowiedziany na głos. Weź to, zostawiłem ci coś. A jak to się.? Co to jest? Það er það. you <laughs>